Siemanko wszystkim, z tej strony Master Killer, a to jest kolejny odcinek, długo wyczekiwany zresztą, z serii Let's Play G T A Vice City. Właśnie podjeżdżam pod Averego Carringtona, więc zaczekajcie cierpliwie, potem wam wszystko objaśnię.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
No więc dostaliśmy misję Dewastator. Jest to jedna z moich ulubionych misji, pamiętam ją dosyć dobrze. Co jeszcze o niej mogę powiedzieć? No latamy helikopterkiem, podkładamy bomby, na końcu ten wielki budynek obok nas powinien wybuchnąć. No, długo nie było tej serii G- z G T A, ponieważ miałem małe problemy techniczne, nie mogłem ich zainstalować, płytka mi nie działała. Ale wszystko już naprawione i no jak widać działa. Więc to chyba dobrze, dobra wiadomość. Będzie co oglądać. W najbliższym czasie będę nagrywał więcej tych filmów, bo jestem z G T A, jestem bardzo, bardzo w tyle i muszę to nadrobić. No, mamy e, cztery bomby podłożyć w czterech miejscach, jest na to siedem minut. Czy wspomniałem już o strażnikach tego budynku, budowlańcach, którzy będą go bronić? Ja ich będę, to znaczy ja mam możliwość zabicia ich tym helikopterkiem, mianowicie yy, zacięcia śmigłami. Hmm, co tam jeszcze powiedzieć? No nie wiem co powiedzieć, jaka wtopa.
Mam nowego kompa, więc nie... E, szum powinien być zniwelowany przez mu- muzykę grającą w tle, ale jak będzie szumiało, to wina sprzętu, nie moja. Dźwięk odszumiam, więc nie powinno być nic takiego. Mam nowe outro, <laughs> moje zresztą pierwsze, więc zobaczcie do końca, może, może wam się spodoba. Jeśli utwór w tle wam się nie podoba, no to powiedzcie mi to po prostu, napiszcie w komentarzu. E, to ja, e, i podajcie mi jakieś propozycje inne, ja postaram się zmienić w miarę własnych możliwości. O, druga bomba. Widzieliście przedtem, jak rozwaliłem dwóch gości właśnie za pomocą helikopterka. Na trzecim piętrze jest już dużo trudniej, ponieważ goście do mnie strzelają z pistoletów, ale myślę, że mi się uda. Mam nadzieję, że nie słyszycie w tle, jak moja mama się wydziera na brata. Ciekawe, czy są wygodne siedzenia w tym Topfanie. Szkoda, że nie ma jak sprawdzić. No nie no, oni aż tutaj za mną przybiegli, naprawdę im się chciało. No w sumie może spałem trochę tłuszczu, ale... No ale... Od razu wam powiem tak na wstępie, że w outro i intro jest ta sama muzyczka, która jest tutaj w tle. O, widzicie właśnie, jak gościu do mnie strzela z tego pistoletu, jakiś posrany jest. Jakby, jakby nie miał co z nabojami zrobić.
You want me to drill you?
Chyba że wie, że to są bomby. No, przy tym zawsze, przy podłożeniu tutaj z bomby zawsze miałem problemy. O, ci goście są wkurzający. Muszę sterować klawiaturą numeryczną, więc to wcale nie jest takie łatwe, jak wygląda. No i czemu ja go nie zabiłem? Przecież go podciąłem, trafiłem go w szyję przecież. No, jest, nareszcie. Myślałem, że, że jakiś nieśmiertelny dziad jest. No, jeszcze jedna. Mam nadzieję, że wyraźnie mnie słychać.
O, jakby ten helikopterek był jeszcze troszeczkę, minimalnie szybszy, to ja bym tam, ja bym się nie obraził, naprawdę. Byłbym w stu procentach bardzo zadowolony. No ale niestety nie ode mnie to zależy, bardzo mi to przykro. Może w następnych częściach G T A yy, będzie po prostu szybszy, będą szybsze te pojazdy. Nie mogę się już doczekać G T A pięć na P C-tach. Wtedy skończę tą serię, być może sobie zakupię i, i się pobawię. Z tego co wiem, to są tam trzy postacie, dobrze mi się wydaje? Gdzie ja lecę? Kurde. To nie tu było? Nie, najwyraźniej nie. Dobra, trudno. Lecimy dalej. O, pierwsze schody zaliczone. Drugie schody zaliczone. Ostatnie schody zaliczone. No to już teraz tylko podłożyć jedną bombę i popatrzeć się cudnym wybuchem. Wow! Piękne. Chętnie bym tak samo zrobił z moim bratem, jak czasami jak mnie wkurza, to samo mam ochotę zrobić. Ale sika ta straż pożarna, ja nie mogę. No, misja zaliczona, tysiąc dolarów dostałem. No, killer się cieszy. <laughs> No więc teraz jadę zapisać grę, będę się już pomału z wami żegnał. Jak odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę.